Witam serdecznie. Na znanym Wam zapewne już kanale Głos Logiki ukazała się niedawno debata pomiędzy Marcinem, ateistą, a pewnym chrześcijaninem. Generalnie debata ta dotyczyła istnienia Boga chrześcijańskiego, ale pod koniec pojawił się także wątek weganizmu. I ja chciałabym dzisiaj odnieść się do tej części i króciutko skomentować moim zdaniem niezwykle bulwersującą wypowiedź owego chrześcijanina. Szczerze powiedziawszy, zarówno jego słowa podczas debaty, jak i jego wypowiedzi w sekcji komentarzy jest to tak potężna kopalnia herezji, ignorancji, a zarazem zła, że aby odnieść się do każdego z kłamstw i nonsensów głoszonych przez tę osobę, musiałabym poświęcić mu wręcz całą playlistę. Dlatego ja odniosę się tylko i wyłącznie do wybranych aspektów jego wypowiedzi, do błędów myślowych najbardziej, moim zdaniem, brzemiennych w tragiczne skutki.
Kościół nie stoi w opozycji do weganizmu, nie? Kościół nie stoi również w opozycji do jedzenia mięsa, dlatego że, znaczy, na ile ja to rozumiem, bo to też nie wypowiadam się teraz, wiesz, w imieniu całego Kościoła katolickiego, nie? Ale dlatego, że gdzieś tam ty jako człowiek, gdzie w hierarchii bytów według właśnie chrześcijaństwa człowiek jest jednak powyżej zwierząt, nie? Nie jest, że zwierzęta są na równi z nami, tylko jest hierarchia bytów.
Osoba ta podaje się za chrześcijanina. Czy chrześcijanin nie powinien, nie jest obowiązany do wczytywania się w sposób myślenia Jezusa? Czy nie jest zobowiązany do naśladowania Go w swoim własnym życiu? On mówi, że wolno nam mordować, katować, zadawać ból, cierpienie, krzywdzić, ekstremalnie krzywdzić inne istoty tylko dlatego, że uważa samego siebie za istotę wyższą. Czy tak postąpił Jezus? Jako chrześcijanin uważa Jezusa za istotę wyższą względem siebie. Niewątpliwie uważa go za Boga. Czy w takim razie Bóg, będąc wyżej od niego, też go katuje, nęka, wykorzystuje, żywi się nim, używa sobie, hoduje dla własnych korzyści? Czy taka jest postawa istoty wyższej Boga względem niego samego? Czy takiej postawy nauczył go Jezus swoim własnym przykładem? Jezus powiedział: przyszedłem, aby służyć, a nie po to, aby mi służono.
I takiej postawy wymagał od swoich naśladowców. Służyć istotom niższym, tak jak Jezus przyszedł, aby służyć istotom niższym, oddać swoje życie za istoty niższe, niższe w hierarchii. Oczywiście stosując jego sposób myślenia, czyli myśląc o hierarchii, bo ja osobiście bym bardzo poważnie zakwestionowała ten sposób myślenia. I <laughs> te problemy z tym są o wiele poważniejsze, niż jestem w stanie to oddać w jednym krótkim filmiku. Dlatego tylko i wyłącznie dla potrzeb tej produkcji, przyjmujemy bardzo, bardzo uproszczone założenia, że gdzieś na górze jest Bóg, gdzieś poniżej jest człowiek. Oczywiście pomiędzy Bogiem a człowiekiem powinna być nie tylko przepaść, ale totalna też różnica co do natury. Wielokrotnie już tłumaczyłam na tym kanale, że Bóg jest istotą z gruntu inną niż my, ponieważ jako istota nieposiadająca masy w ogóle nie jest podobna do nas w ogóle. Jest inna z natury. Możemy mówić o dwóch typach świadomości. Świadomość oparta na postrzeganiu czasu, która to zdolność wynika z posiadania masy, z posiadania ciała, oraz jeżeli w ogóle możemy mówić o Bogu świadomym, a ja osobiście jako osoba wierząca wierzę w Boga świadomego, to jednak od razu musimy to wyjaśnić, że jest to świadomość zupełnie nie na nasz obraz i nie na nasze podobieństwo. Jest to zupełnie, kompletnie inny typ świadomości, niewyobrażalny dla nas. My podzielamy ten sam typ świadomości co zwierzęta, czyli jeżeli nawet mówimy już o hierarchii bytów, to musimy siebie sytuować gdzieś bardzo, bardzo bliziuteńko zwierząt, a nawet jeżeli chcemy być uczciwi, to musimy uczciwie przyznać, że wiele gatunków zwierząt przewyższa nas pod wieloma względami, także intelektualnymi. To nie jest tak, jak niektórzy sobie myślą, już nawet nie mówię o osobach religijnych, że my ludzie nieskończenie przerastamy zwierzęta intelektualnie. To jest bzdura. Jest wiele cech intelektu, cech kognitywnych, w których to zwierzęta nas przerastają. I ludzie nie do końca sobie uczciwie zadają pytanie, na czym polega nasza przewaga, dlaczego to nam się udało zdominować Ziemię, jakie cechy uczyniły nas takimi mocarzami. Po drugie, czy te cechy wyróżniają nas także moralnie? Bo niestety do tych cech, które sprawiły, że zdominowaliśmy Ziemię, należy m.in. agresja. Przypomnę może, że pokonaliśmy inne gatunki ludzkie Chociażby Neandertalczyka, który był od nas inteligentniejszy, miał większy mózg, ale niestety był to gatunek ludzi bardziej empatycznych, bardziej pokojowych niż Homo sapiens. Dlatego my ich pożarliśmy, byliśmy bardziej agresywni, czyli agresja jest jedną z cech, która spowodowała, że zdominowaliśmy inne zwierzęta. Czy to nas tak bardzo wyróżnia w oczach Boga? Jest to bardzo wątpliwe. Ale to jest temat na dłuższą dyskusję, dlatego może dla potrzeb akurat dzisiejszego filmiku ja przyjmę ten bardzo uproszczony sposób myślenia zaproponowany przez chrześcijanina, że na szczycie hierarchii bytów stoi Bóg, później zdaniem chrześcijan na ogół są jacyś aniołowie, potem pojawia się człowiek i dopiero gdzieś dalej są zwierzęta. Okej, mamy hierarchię, tylko że hierarchia wymaga po pierwsze to jakiegoś kryterium. Przeczytajmy sobie w ogóle definicję słowa hierarchia. Mamy dwie definicje na stronie PWN. Pierwsza to jest grupa ludzi sprawujących władzę, czyli w hierarchii chodzi między innymi o władzę i obawiam się, że on w dużej mierze w tym znaczeniu użył słowa hierarchia, ponieważ jeżeli weźmiemy drugą definicję, układ elementów jakiejś struktury uporządkowany od najwyższych do najniższych według określonego kryterium, no to wtedy pojawia się pytanie o kryterium. Według jakiego kryterium Bóg jest wyżej, my gdzieś po środku, a zwierzęta na dole? Moralnie? Niewątpliwie nie, ponieważ żadne zwierzę nie jest tak brudne moralnie jak człowiek, nie jest tak złe, złośliwe i z premedytacją dążące do zła. Pod względem inteligencji? No też nie do końca. Na inteligencję składa się szereg czynników i pod wieloma względami zwierzęta nas przerastają. Poza tym, jeżeli chodzi o taką bezwzględną inteligencję, no to przykładowo ośmiornica ma IQ szacowane na 70 punktów, czyli jest to na poziomie mniej inteligentnych ludzi. Czyli wiele ludzi nie przewyższa inteligencją wiele zwierząt. Więc to też odpada. Czyli tutaj jest pytanie do chrześcijanina. Jeżeli mówi o hierarchii bytów, to według jakiego kryterium? Bo moim zdaniem niestety mam tę obawę, że tu jednak chodzi o tą drugą definicję słowa hierarchia, czyli grupa ludzi sprawujących władzę. Pod względem władzy faktycznie jako gatunek, czyli nie jako jednostki, ale jako gatunek stoimy wyżej niż zwierzęta. Mamy nad nimi przewagę.
Czyli gdyby zastosować kryterium siły, przemocy, zdolności do zastosowania przemocy względem innych, faktycznie człowiek stoi wyżej. Wynika to ze zorganizowania ludzi jako społeczeństwa. Jako zorganizowana społeczność mamy ogromne moce przemocowe, zastosowania przemocy względem innych gatunków. Tak, to nas czyni wyższymi w hierarchii. Ale teraz pytanie natury moralnej. Czy to, że stoimy wyżej w hierarchii, którego kryterium on tak naprawdę nie zdefiniował, czy to sprawia, że mamy prawo pożerać innych? Stoimy wyżej w hierarchii przemocy, na pewno. Ale czy to jest równoznaczne z naszym moralnym prawem? Ponieważ mamy siłę, mamy sposobność, metody, żeby zaprowadzić przemoc nad innymi, jesteśmy w stanie ich mordować, to z automatu daje nam prawo moralne, aby to czynić? Przecież mówi to chrześcijanin, który próbuje całe swoje niecne rozumowanie jakoś skleić z logiką boską i z Bożym zamiarem, zamiarem samego Stwórcy. A przecież o Bogu mówimy, że jest sprawiedliwy. Na czym polega sprawiedliwość? Zatrzymajmy się na chwilę. Sprawiedliwość polega na tym, z definicji, że jest ci odpłacane to, co sam uczyniłeś innym. Spotyka ciebie taki los, jaki sam zgotowałeś innym. Otrzymujesz sprawiedliwą zapłatę. Czyli przy zastosowaniu już obojętnie jakiego kryterium w celu zbudowania tej hierarchii, tego porządku myślowego, już obojętnie co tam wstawiłeś jako kryterium, jeżeli w tej hierarchii zwierzę, takie jak kurczak czy świnia, pojawiło się gdzieś na dole i w związku z tym ty masz prawo go krzywdzić, to jak się to ma do idei sprawiedliwości, w myśl której nie jest właśnie ważne, czy ty spełniłeś inne kryteria. Kryteria określające twoje miejsce w hierarchii. Liczy się tylko to, co sam uczyniłeś innym. Sprawiedliwość, a twoje miejsce w hierarchii, niezależne od ciebie, to są dwa światy totalnie sprzeczne ze sobą. Weźmy sobie hierarchię bogactwa i uszeregujmy ludzi od najbogatszych do najbiedniejszych. Możemy tak uszeregować ludzi. Jest jakiś tam król, jacyś tam bogacze, oligarchowie, zwał jak zwał. Mamy klasę średnią, mamy biedotę, mamy też bezdomnych, żebraków. Możemy zbudować sobie taką hierarchię i świat staje się uporządkowany.
No i mamy tę hierarchię. A potem dochodzi do głosu sprawiedliwość, która mówi: nieważne, jaka jest twoja pozycja w hierarchii, czy jesteś bogaty, czy jesteś biedny, czy jesteś na szczycie tejże drabiny, czy na samym dnie hierarchii zbudowanej według obojętnie jakiego kryterium, sprawiedliwość nakazuje, aby spotkał ciebie taki los, taka odpłata, aby o twoim losie decydowały twoje czyny, a nie twoje miejsce w hierarchii. To jest sprawiedliwość. Biedny czy bogaty ma zostać potraktowany tak samo. Nie można krzywdzić biedaka, bo jest biedakiem, czy nadmiernie wynosić i dodatkowo nagradzać bogacza tylko dlatego, że jest bogaczem. To jest po prostu totalne przeciwieństwo sprawiedliwości. Albo kierujemy się sprawiedliwością i działamy niezależnie od pozycji w hierarchii, albo kierujemy się hierarchią i na samym szczycie będzie najbogatszy mafiozo. Jest to taki typowy mafijny sposób myślenia. Jest na szczycie jakiś boss, obojętnie jaką wartość moralną sobą reprezentuje, ale jemu wszystko wolno, bo to jest boss. To jest szef, on jest najbogatszy. On ma moc zaprowadzenia przemocy. Jest to całkowita sprzeczność. Mamy albo mafijną hierarchię wartości od bossa, któremu wszystko wolno, bo jest boss i wolno nam gnębić byty poniżej nas, bo są poniżej nas, albo sprawiedliwość mamy. Jezus swoją postawą pokazał, jak ty masz postępować z bytami niżej od ciebie stojącymi. Masz im służyć. Może nawet swoje życie oddać za byty niższe. I pytanie, skoro ty jednak obierasz mafijny sposób myślenia, wolno gnębić kogoś, kto jest niżej nas, ponieważ jest hierarchia bytów, wolno ci krzywdzić kogoś, kto jest niżej ciebie. No to pytanie, jakim prawem w ogóle próbujesz się modlić? Sam niesprawiedliwie potraktowałeś kogoś, kto jest niżej od ciebie w hierarchii, a jednocześnie zwracasz się z prośbą o coś dobrego do bytu, który jest wyżej od ciebie w hierarchii. No sorry, ale ten byt, który był niżej od ciebie w hierarchii, także błagał ciebie o życie, błagał ciebie o litość, błagał ciebie, żebyś go nie krzywdził.
Ale ty uważasz, że tobie wolno, bo stoisz wyżej. I ośmielasz się potem sam kierować prośby do bytu wyższego niż ty? Przecież sprawiedliwość wręcz nakazuje bytowi, który jest wyżej od ciebie, skopanie ciebie w ryj, zmasakrowanie ciebie, zjedzenie ciebie. Sprawiedliwość nie pozwala Bogu słuchać twoich modlitw. Nie mówiąc, jaka to bezczelność, żeby w ogóle nawet próbować się zwracać z modlitwą. Ile trzeba mieć zła i nieprawości w sobie, żeby w ogóle ośmielić się to robić. Posłuchajmy ciągu dalszego wypowiedzi chrześcijanina.
Ty jako człowiek, gdzie w hierarchii bytów według właśnie chrześcijaństwa człowiek jest jednak powyżej zwierząt, nie? Nie jest, że zwierzęta są na równi z nami, tylko jest hierarchia bytów. Jesteś z tą jakby energią tego zwierzęcia, jesteś w stanie zrobić większe dobro, bo jesteś w stanie kochać i przemienić tą energię w miłość bardziej niż jest to w stanie zrobić to zwierzę, nie? I w ten sposób jakby <laughs> jesteś w stanie lepiej te siły życiowe płynące z tego zwierzęcia wykorzystać niż to zwierzę. I teraz nie jest dziwnym w świecie, w którym jedzenie, wiesz, tego mięsa na przykład przekłada się na nie miłość, tylko jakiś zbytek, czy jakieś, nie wiem, leżenie na kanapie, czy wiesz, czy robienie jakiejś głupoty, nie? Co nie jest pomnażaniem miłości. I ludzkie życie, gdzie my przestajemy kochać, kochamy coraz mniej, a zachowujemy się właśnie coraz bardziej jak zwierzęta, no to nie jest dziwne, że pojawiają się idee zrównujące człowieka ze zwierzętami, bo tak jak człowiek się staje coraz bardziej jak zwierzę, to nie dziwne, że się pojawiają idee, które mówią, no ale dlaczego jakby ty masz móc sobie leżeć na kanapie zamiast tego zajączka, żeby sobie mógł kicać, nie? Co jest lepszego w twoim leżeniu na kanapie niż w kicaniu tego zajączka?
W tej części wypowiedzi znów pojawia się moc problemów, począwszy od ignorancji czy nawet kłamstwa dotyczącego tego, że rzekomo człowiek bardziej potrafi kochać, jego bardziej warto żywić, nawet ciałami innych, gdyż jego egzystencja niesie z sobą jakieś niebywałe dobro. Oczywiście to jest nieprawda, że każdy człowiek po zjedzeniu kebaba idzie czynić dobro. Jak również nieprawdą jest, że zwierzęta, nie wiem, biegają tylko bezmyślnie, drapią się, czy jedzą i robią kupę. To są bzdury totalne i jest to niewyobrażalna ignorancja. Ponieważ to, że zwierzęta są zdolne do czynów heroicznych na rzecz swoich bliźnich czy swojego potomstwa, jest już wręcz udowodnione naukowo. Nie tylko, że mamy badania eksperymentalne, laboratoryjne, gdzie jest badane, czy przykładowo dla szczura ważniejsze jest jego własne doznanie, jego własna przyjemność, czy też ważne jest dobro jego współbraci. I wyraźnie widzimy, że szczury wybitnie kierują się empatią, że są skłonne nawet do poświęceń, ba, nawet ochoczo narażają własne życie, często je tracą po to, by ratować swoich braci, swoje potomstwo. Nie tylko dowodzą tego naukowcy w eksperymentach. Takich licznych materiałów dostarcza nam życie. Nawet w serwisie YouTube znajdziemy liczne filmiki dotyczące heroicznych zachowań, na przykład szczurów. Ja akurat mówię o szczurach, ponieważ, jak wiecie, mam w domu szczury. Mam przyjemność na co dzień je obserwować i fascynują mnie wręcz. W życiu wśród ludzi nie widziałam takiej empatii i czułości. Szczury są po prostu morzem czułości. Są uosobieniem czułości, empatii, opiekuńczości. Są wzorcowymi matkami. Myślę, że ludzkim matkom i ludzkim kobietom daleko jest do szczurzyc. Jak wiecie, mam również w domu świnki. Są to samce. I jak wiecie, bo nawet niedawno opublikowałam filmik dotyczący problemów zdrowotnych, poważnych problemów zdrowotnych jednej ze świnek, która akurat ostatnio przeszła operację usunięcia gałki ocznej. Jego przyjaciel czuwa przy nim dniami i nocami. I to nie jest jakiś wyjątek. Akurat tak się składa, że ta świnka dotychczas przez wszystkie lata była razem ze swoim braciszkiem bliźniakiem. Byli nierozłączni, ale latem straciła swojego brata. I w tej chwili została połączona z zupełnie nową świnką. I ta nowa, zdawałoby się obca dla niej świnka, od razu weszła w relację ze świnką z problemem zdrowotnym. I od razu weszła w rolę opiekuna, anioła wręcz. Czy po raz pierwszy widzę takie zachowania? Nie, jest to typowe zachowanie, ponieważ świnkami opiekuję się już od lat, już kilka z nich straciłam. I za każdym razem, kiedy któryś z nich chorował, towarzysze czuwali przy nich. Zawsze tak było.
Jedna świnka chorowała mi cały rok, zanim opuściła ten świat. Jego towarzysz cały rok warował przy nim, dniami i nocami. Czuwał, nie odstępował go. Są to typowe zachowania. Niewiarygodna opiekuńczość, czułość i to nawet wśród samców. Tak więc zwierzęta jak najbardziej są, można powiedzieć, uosobieniem miłości. Są, można by rzec, aniołami na tym świecie. Wielu gatunków zachowań oczywiście, że nawet w ogóle nie znam, ale twierdzenie, że upodlenie człowieka to jest inaczej zezwierzęcenie, że zbliża nas do zwierząt, no jest to bardzo niesprawiedliwe i obelżywe. Są to istoty przede wszystkim niewinne, w swojej niewinności można by rzec doskonałe. Pytanie, czy na nich także ciąży grzech pierworodny? Pytanie do chrześcijanina, dlaczego zwierzęta umierają? Skoro to my na nich sprowadziliśmy śmierć i przez nas umierają. Pytanie, czy też ich dotyczy właśnie grzech pierworodny? No to chyba jesteśmy im coś winni. Co najmniej przeprosiny. A on mówi, że my ich energią jesteśmy w stanie wygenerować więcej dobra, więcej miłości. Tylko że którą energią? Bo to nie jest energia ich towarzystwa, nie jest to energia ich miłości. Miłości, którą nas naturalnie obdarzają, kiedy żyją obok nas. My mówimy o energii martwych, skatowanych ciał. Jakaż tam jest energia? Jaka energia, w której miało swój udział to zwierzę? Jaką energię ono przeżywało przed śmiercią? Energia strachu, przerażenia, cierpienia, rozpaczy? I z tej rozpaczy, z tego przerażenia śmiertelnego człowiek może wygenerować więcej miłości. Niebywałe. Wyświetla wam się w tej chwili akurat mój komentarz i może fragmenty jego odczytam. Z energią skatowanego zwierzęcia, za którego zbrodni zapłaciłeś w swej bezduszności, jesteś w stanie dać więcej dobra i miłości, niż zrobiłoby to zwierzę? Czy można upaść jeszcze niżej, tłumaczyć najohydniejszą zbrodnię wyższym dobrem? No właśnie, czy dobro uzasadnia zło? Oto jest pytanie. Czy można jakiekolwiek dobro budować na zbrodni i czyjejś krzywdzie? A może każdy czyn człowieka uczyniony energią pozyskaną ze spożywania owych skatowanych zwłok jest z góry przeklęty?
Bo stosując tak pokrętne tłumaczenia, można obronić każde zło i każdą zbrodnię. Na przykład warto sprzedać własną córkę jako niewolnicę seksualną lub syna na organy, bo za te pieniądze można by nakarmić większą ilość dzieci w Afryce. O jakie wielkie dobro, prawda? Co z tego, że czyimś kosztem, kosztem czyjegoś cierpienia, czyjejś krzywdy, ale ile można kupić za to? I każde po kolei zło warto będzie wykonać, bo za osiągnięte korzyści, na przykład materialne, można by niejedno dobro uzyskać. A kradzież? No przecież jakżeż warto by kraść? Przecież ty zawsze możesz lepiej wykorzystać te pieniądze. Podejrzewam, że każdy złodziej, który kradnie, myśli sobie, że przecież on te pieniądze wykorzysta lepiej, niż uczyniłby to ich właściciel. A wojny? Przecież wojny zawsze są wszczynane w imię dobra, dla jakiegoś dobra, dla jakiejś wizji. To są tylko ofiary, ofiary konfliktu, ale zawsze przecież ostatecznie celem jest jakieś dobro. Napisz mi w komentarzu, co ty o tym myślisz i oczywiście polecam obejrzenie tego filmiku, zwłaszcza tej części dotyczącej weganizmu. Wysłuchaj, jaką odpowiedź dla chrześcijanina miał Marcin. Co on mu odpowiedział? Ja tutaj nie przytaczałam jego odpowiedzi, ponieważ chciałam dać własną, ale oczywiście polecam, abyś wysłuchał także jego. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.